Cześć!
Gdzie idziesz?
Zjeżdżać na sanki.
Ale masz fajne rękawiczki.
No.
Co to za rękawiczki?
Słoniowe.
Słoniowe. Dobra, wiesz, sanki i lecim. Biegnij za babcią.
Śnieg taki biały i puchaty, prawda dzisiaj?
Mamy taką jedną małą górkę za chlewnią. I tam możemy sobie zjeżdżać, nie?
Tak.
A gdzie ten Wojtuś z babcią? O! Babcia tu jest.
Ja.
Cześć,
Konik.
Cześć. Trzeba się przywitać. No. Dobry konik. I co, chłopaki, jedziemy, nie?
Tak.
Ja was tutaj trzymam. Sama się też zaparłam z tyłu. I tata trochę z nami jedzie. Tyłem do kierunku jazdy, to chociaż nam nie będzie tak w twarz wiało, prawda? I co, fajnie?
Tak. Tak.
Trochę tata zwolnił.
Tak.
Wow.
Ale gdzieś indziej jesteśmy.
Gdzie ten tata jedzie?
Niech jemy tak.
Polem?
Nie.
Ja nie wiem, gdzie ten tata jedzie.
Chyba do domu.
Ale jak fajnie jest?
Tak.
Okej, robota zrobiona. O, świnki nakarmione. Cicho się zrobiło w chlewni. Znaczy, że jedzą. O, Karuś mi tutaj tryksa. Cześć, Karusiu. Idę jeszcze do Deksy zobaczyć. W ogóle dzisiaj w takich pięknych ciuchach jestem, bo sobie wzięłam ciuchy od Mateusza. Trochę są na mnie za duże, ale co tam. Ciekawe, jak tam Mateusz sobie z chłopakami radzi. Pewnie jak wrócę do domu, to będzie Saigon. Zawsze tak jest. Dobra, lecę po jajka i zaraz wracam do domu. Dobra, trzymajcie się. Hej!